Pracujesz w branży mięsnej? A może większość Twoich klientów to podmioty zajmujące się przetwórstwem mięsa? Masz przyjaciół, znajomych, którzy obracają się w tym środowisku? To świetna okazja, żeby dodatkowo zarobić. Jak? Z programem partnerskim distripark kropka com to naprawdę proste. Przystępując do programu otrzymujesz indywidualny kod rabatowy. Przekazujesz go swoim klientom, znajomym i współpracownikom. Podczas zakupów Twój kod rabatowy to zniżka dla kupującego, a dla distripark kropka com informacja, komu wypłacić prowizję. Przypisany podczas rejestracji w sklepie kod rabatowy nie wymaga już ponownego wprowadzenia. Im więcej pozyskanych klientów, tym więcej sprzedanych produktów i tym wyższa prowizja dla partnera. Klient już zawsze widzi wszystkie ceny obniżone o poziom rabatu, a Ty przez pięć lat dostajesz prowizję od jego zakupów. Niczego nie ryzykujesz, niczego nie musisz kupować, niczego nie musisz sprzedawać. Dajesz kod rabatowy, klient sam robi zakupy, distripark kropka com dostarcza zamówienie i wypłaca należną Ci prowizję. Polecasz jedynie distripark kropka com jako platformę zakupową. Jeśli będziesz potrzebował pomocy, jesteśmy tu dla Ciebie. Zawsze możesz do nas zadzwonić, napisać i zapytać. Zespół specjalistów pomoże, wyjaśni i odpowie na pytania. distripark kropka com to dziesiątki zamówień dziennie, tysiące zadowolonych klientów i setki odnoszących sukcesy partnerów. Nie zwlekaj, spróbuj i ty. Przystąp do programu partnerskiego distripark kropka com i zacznij zarabiać.